Ma no widzowie. Dawno mi tutaj nie było, ale wracam do Was z pełną parą nagrywania odcinków, streamowania. Ale na wstępie samego filmu chciałbym wam ogłosić konkursik na 100 zł PSA w kartę Blick. udział w tym konkursie trzeba mieć suba w górę, lajka i udostępnić ten film znajomemu i napisać jakiś fajny komentarz. Ale w tym filmie chciałbym wam pokazać montage skilli i jak zapijałem ludzi z itemka eventowego, którym jest lodowa różdżka, która po użyciu zabiera wokół pozytywne efekty ludziom pokażę wam jak ona działa i zapraszam was do oglądania dobra, a teraz wam pokażę jak działa oto ta kość, ja akurat użyłam ją, że biorę do drugiej ręki zbijam mu totem używam i od razu zabijam, od razu automatycznie usuwa wszystkie efekty koksa i jest na strzało Yo, Perrish, this shit high, boy. i'm saying Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Pamiętajcie o konkursie na 100 zł i o łapce w górze, sub z dzwonem, bo wracamy z aktywnością i ogólnie o wszystkim. I jeszcze raz dzięki bardzo, że jesteście. Trzymajcie się, Siemanu!